Dzień dobry, witam Państwa. Za minutkę zaczynamy, także będzie 11 akurat punktualnie zaczniemy. A tymczasem chciałem zaprosić na kolejny webinar, który odbędzie się 14 lipca o godzinie 11. Tym razem będziemy sobie opowiadać o ochronie tożsamości użytkowników AD zapewnianej przez CrowdStrike. Słyszymy się za chwilkę. Dzień dobry, witam Państwa na webinarze poświęconym rozwiązaniu EDR Light w CrowdStrike'u. EDR Light jest to tak naprawdę nazwa własna Exclusive Networks, także proszę szukać to na stronach Exclusive'a ewentualnie, ale wyjaśnimy, co to za moduł jest w CrowdStrike'u. Dzisiejszy webinar poprowadzę razem z Pawłem Statkiewiczem. Dzień dobry, Pawle.
Cześć, cześć wszystkim.
Tak, ja nazywam się Patryk Struzikowski, pracuję w Exclusive Networks, jestem inżynierem systemowym, podobnie jak Paweł. Jest krótki czas, więc zaczynamy. Nie chcemy jakby tych webinarów rozciągać na dłuższe okresy, bo później ciężko się do nich wraca. Pół godzinki to zawsze łatwiej się wyrwać, posłuchać, wypić kawę i dowiedzieć się czegoś nowego. Na początek parę słów o CrowdStrike'u. CrowdStrike powstał w 2011 roku. W tej chwili ma siedzibę w Austin w Teksasie. Jest to duża spółka, która jest notowana na giełdzie. Dla fanów wyścigu Formuły 1 to pewnie jest znane, bo jest to sponsor teamu Petronasa, Mercedesa. Ważne jest pochodzenie CrowdStrike'a, bo tak naprawdę CrowdStrike wywodzi się z rynku usług, dostawców usług był Incident Response, gdzie pomagał firmom, które były podczas ataku, a ich rozwiązania nie radziły sobie z odparciem tego ataku. Oni też nie mieli ani wiedzy, ani kompetencji, jak walczyć z tym adwersarzem, więc zgłaszali się na taką gorącą linię do CrowdStrike'a i prosili o pomoc w niwelacji ataku. CrowdStrike oczywiście pomagał, oprócz tego, że pozbywał się, jakby powstrzymywał atak, to jeszcze przeprowadzał taką analizę powłamaniową, analizę forensikową, gdzie ustalał, kto stał za tym atakiem, na czyje to było zlecenie, jakie dane zostały wykradzione, jakie zabezpieczenia zostały przełamane. Także to wszystko było do ustalenia. To bardzo odróżnia CrowdStrike od takich tradycyjnych rozwiązań antymalware'owych, antywirusowych, które na potrzeby dzisiejszych czasów dopisały sobie, czy też dokupiły moduł EDR-owy, no bo wiadomo, że w dzisiejszych czasach sam antywirus jest niewystarczający przy tych zaawansowanych i złożonych atakach. Natomiast CrowdStrike od początku swojej działalności znał te techniki, które są wykorzystywane przez tych hakerów, wiedział, jakie technologie wykorzystują, z jakich narzędzi korzystują. Dzięki temu był też w stanie przewidzieć ich kolejny krok. Przechodząc już do samej platformy cyberbezpieczeństwa CrowdStrike'a, bo CrowdStrike to nie tylko rozwiązania zabezpieczające nam końcówki, kanał endpointowy, ale o tym jeszcze sobie opowiemy. Całe rozwiązanie, cały system znajduje się w chmurze, jest to rozwiązanie chmurowe i wszystko stoi w AWS-ie we Frankfurcie, tutaj dla nas, dla obszaru europejskiego. No dzięki temu mamy bezproblemową jakby skalowalność, nie martwimy się o całą instalację, zarządzanie, o ten sprzęt, o wysoką dostępność tego, o konfigurację, implementację całego rozwiązania. To wszystko mamy jakby by default z paczki. Poza tym wszystko jest obsługiwane z jednej konsoli. Każdy moduł z CrowdStrike'a jest widoczny w jednej tej samej konsoli, w tym samym widoku. Także to jest bardzo spójne i ujednolicone. No i wszystkie moduły są obsługiwane za pomocą jednego i tego samego agenta, czyli jak zainstalujemy raz agenta na stacji, na końcówce, no to jakikolwiek moduł później no kupujemy, nic nie musimy z tym robić, ten agent już jest wystarczający. Agent tak naprawdę jest dostępny na praktycznie wszystkie rodziny systemów operacyjnych, czy to będzie Windows, czy to będzie Linux, czy to będzie Mac, czy to też będą urządzenia mobilne, czyli iOS i Android, w sensie telefony, tablety jakieś, czy też to będą ochrona, zabezpieczenia rozwiązań naszych chmurowych, które znajdują się w Google Cloudu, w Azure, AWS-ie, czy też w Oraclu, czy też nasze jakby wewnętrzne chociażby kontenery gdzieś postawione w wewnętrznych chmurach, bądź też u dostawców, bez różnicy.
<clears throat> Dodatkowo agent po instalacji systemu jest bardzo lekki, nie obciąża systemu. Zachęcam do testów i weryfikacji tego. Ale druga, chyba jeszcze bardziej ważna rzecz, agent nie wymaga restartu przy instalacji. Dzięki temu też nie musimy się martwić o okienko serwisowe, co jest krytyczne w ochronie zasobów serwerowych, gdzie musimy zainstalować tego agenta na serwerze, musimy zaplanować okienko serwisowe, to są godziny nocne, weekendy, możemy to zrobić raz na miesiąc, raz na kwartał i przy każdym upgrade'zie agenta musimy znowu planować te okienka, żeby ta stacja, ten serwer musi być zrestartowany. W CrowdStrike'u tego nie ma, pomijamy ten krok, zapominamy o nim. Dobra. Co nam daje tak naprawdę ten EDR Light? EDR Light jest to nic innego jak moduł Prevent w CrowdStrike'u, który zapewnia nam kompletną ochronę antymalware'ową przed wszelkiego typu malware'ami, zero dayami, exploitami, ransomware'em. Jesteśmy zabezpieczeni już tym podstawowym modelem. Powiem więcej, którykolwiek moduł wyżej byśmy nie weszli, czyli chociażby nie EDR Light, tylko pełnego EDR-a, nie będzie to miało różnicy nasza prewencja. Zawsze będziemy tak samo zabezpieczeni. Dodatkowo w tym module EDR Light mamy jakby szereg informacji przydatnych przy analizie jakiejś detekcji czy incydentu, czyli jak zostanie coś wykryte, powstrzymane, to wiemy po pierwsze, skąd to się wzięło, na jakiej stacji to było, kto to uruchomił, jakie rzeczy to robiło na stacji, czyli jakie zmiany wprowadziło w rejestrach, jakie nawiązywało połączenia sieciowe, o jakie adresy DNS-owe odpytywało, jakie procesy zostały wstrzymane, czyli sterminowane, bądź też zostały uruchomione podczas działania tego malware'u. To wszystko mamy pokazane jak na tacy. Mamy cały graf, przebieg ataku, jak to wygląda od początku po kolejne kroki, żebyśmy też zrozumieli i mogli w łatwy sposób przeanalizować to, co się wydarzyło. I dodatkowo jeszcze te informacje są wzbogacone o informacje z bazy Threat Intelligence CrowdStrike'a, czyli też tam mamy mapowanie do Mitra tych wszystkich rzeczy, mamy opisy do tego, także nie musimy koniecznie się na wszystkim znać, mamy tam wyjaśnione czarno na białym, dlaczego coś zostało powstrzymane, co ten atak zaczął robić, co ten malware chciał uzyskać. To wszystko jest jakby też wyjaśnione. <clears throat> Oprócz tego mamy możliwość izolacji danej stacji, czyli tak naprawdę przeniesienia jej do kwarantanny, inaczej mówiąc odseparowania jej po pierwsze od pozostałych stacji u nas wewnątrz organizacji i daje nam to możliwość właśnie zabezpieczenia pozostałych zasobów, nawet jak już coś jest na tej stacji, coś się wydarzyło, coś się dzieje, że tak powiem kolokwialnie, nie rozleje się nam, nie rozprzestrzeni nam się w organizacji, nie zrobi też lateral movement kroku, nie zacznie nam przeszukiwać <clears throat> innych systemów. I po drugie, stacja ta traci też dostęp do internetu, czyli tak naprawdę traci komunikację z serwerami Command and Control i traci możliwość eksfiltracji jakichś danych od nas ze środowiska z tej stacji. Eksfiltracji, czyli wycieku, przesłania jakichś danych, które by były dla nas cenne, wrażliwe, a dla tego hakera łakomym kąskiem, za który może albo żądać okupu, albo też sprzedać gdzieś na czarnym rynku. A my jako administratorzy cały czas mamy możliwość podłączenia się zdalnego do tej stacji. Mamy możliwość podłączenia się do tej stacji, analizy tego, co się wydarzyło, dokładnej remediacji tej stacji w razie potrzeby, pomimo że stacja nie ma dostępu do internetu. Połączenie jakby z konsolą zarządzającą cały czas jest możliwe. Dobrze, przechodząc dalej. Sam moduł Prevent, czyli naszego EDR Lite'a, możemy rozbudować dodatkowo o zarządzanie firewallem, o moduł zarządzania firewallem, czyli Firewall Management i o moduł kontroli urządzeń USB i Bluetooth podłączanych do stacji. Czyli możemy kontrolować, jakie chociażby flaszki, pendrive'y będą podłączane do tej stacji, a którym nie zezwalamy na takie podłączanie. Wszystko to jest jeszcze opieczętowane przez moduł automatyzacyjny, czyli nic innego jak Fusion SOAR. Moduł, który pozwala nam na tworzenie przeróżnych playbooków, workflowów automatyzujących zadania administracyjne, czy to na życzenie, czy wedle harmonogramu, czy po jakimś zdarzeniu. Te wszystkie rzeczy, o których teraz opowiedziałem, o tym kompletnie ochronie, o tym całym widoku, o tym grafie w przebiegu ataku, to wszystko zaraz pokażemy sobie na demo. Paweł ma przygotowane demo i zaraz będziemy to pokazywać tak naprawdę na żywo. Ostatni slajd, taki rzeczowy, gdzie chciałem Wam pokazać, że CrowdStrike to nie jest tylko zabezpieczenie naszego endpointa. Tych modułów jest naprawdę dużo. Ta platforma jest rozbudowana. Możemy wiele rzeczy skonsolidować w jednej platformie, zrezygnować z kilku rozwiązań. Tak pokrótce powiem, że oprócz właśnie zabezpieczenia naszych endpointów chronimy też tożsamość użytkowników, czyli moduł Identity Protection, który to będę prezentował razem z Pawłem 14 lipca o godzinie 11 też na webinarze z Exclusive Networks. Zachęcam do rejestracji. Mamy też moduł ochrony clouda, mamy NextGen SIEM-a, ochronę dodatkowo wrażliwych danych, czyli Data Protection, no i wiele, wiele innych. Wszystko jest też opieczętowane o sztuczną inteligencję, o usługi i o właśnie te workflowy, czyli o automatyzację OSOR-a. Nie rozwijam się na temat tych modułów, bo jest ich bardzo dużo, ale chciałem tylko zaczepnie to pokazać. Zachęcam do kontaktu. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, jeżeli ktoś chciałby o czymś porozmawiać, potestować rozwiązania, posłuchać indywidualnie o jakimś module, zobaczyć demo czegokolwiek, zachęcam do kontaktu, jesteśmy do dyspozycji. Tymczasem oddaję głos Pawłowi, gdzie Paweł tak naprawdę, ja zatrzymam tylko udostępnianie, gdzie Paweł tak naprawdę pokaże właśnie symulację ataku. Atak będzie jakby z trzech stron. Pokażę, jak to wygląda od strony użytkownika, od strony atakującego i od strony analityka, czyli tam incident responsera, czy też administratora w konsoli CrowdStrike'a. Atak będzie to atak typu spear phishingowego, czyli użytkownik dostaje na maila jakąś wiadomość z jakimś załącznikiem i tak naprawdę ten załącznik nie jest też malwarem, czyli on może przelecieć przez jakieś systemy tradycyjne antywirusowe oparte o sygnatury, bo tam nie ma nic złośliwego. Dobra, oddaję Ci głos, Paweł, i dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci, Patryk. Tak, ja będę pokazywał właśnie tą bardziej praktyczną część dzisiejszego webinaru. Mamy tutaj, tak jak Patryk wspominał, mamy Kaliego Linuxa, na którym będziemy nasłuchiwać poprzez konsolę Meterpreter połączenia do naszego właśnie komputera adwersarza. Wykorzystamy w tym celu podatność w Adobe Readerze 9.1 oraz właśnie mamy komputer naszej ofiary, czyli Windowsa 10 z komputerem naszego pana Zenona, nazwanego tak roboczo na poczet naszego po prostu laboratorium, oraz mamy konsolę CrowdStrike'a, do której przejdziemy już po uzyskaniu jakichś wyników. Rozpoczniemy sobie w takim razie nasłuchiwanie poprzez ten exploit. No i wchodząc na komputer pana Zenona, pan Zenon przychodzi rano do pracy, uruchamia sobie Outlooka, oraz przegląda maile, które zdążyły mu spłynąć na skrzynkę w czasie jego nieobecności. Widzimy, że przyszła do niego jakaś fakturka. W takim razie pan Zenon, niczego nieświadomy, zapisuje fakturkę na komputerze, otwiera ją oraz przegląda. No ale powiedzmy, że jednak pan Zenon jest na tyle spostrzegawczy, że zauważył, że jednak data coś mu się trochę nie zgadza. W Wersalu we Francji też nie mieszka, więc faktura raczej jest fejkowa, w takim razie ją zamyka i żeby uniknąć dalszego niebezpieczeństwa, zamyka Outlooka i kontynuuje pracę. No i tak jak Patryk wspominał, ten plik nie zostałby wykryty przez zwykłego antywirusa, ponieważ jako tako nie jest malwarem, ale po drugiej stronie nasz Kali Linux uzyskał już połączenie z komputerem pana Zenona i tak naprawdę mogę się już do jego konsoli tutaj podłączyć. Widzimy, że jestem panem Zenonem. Mogę jeszcze raz się upewnić na ten temat. Mogę sprawdzić, jakie mam uprawnienia na tym panu Zenonie. No i widzimy, że te uprawnienia nie są zbyt wielkie. W takim razie przeprowadzę jeszcze jakiś trochę dalszy rekonesans oraz spróbuję skontrolować połączenie z domeną command and control misdepartment.com. Widzimy, że połączenie działa. W takim razie rekonesans mamy za sobą, więc próbujemy uzyskać wyższe poświadczenia, eskalować swoje uprawnienia. W takim razie w tym celu użyjemy komendy getsystem i proszę zobaczcie, jedną prostą komendą jestem już połączony jako system 32. Jestem systemem, mogę również sprawdzić swoje uprawnienia. No i tak naprawdę mam włączone wszystkie uprawnienia, jakie są tylko możliwe. I normalnie ten atak zostałby zablokowany oczywiście przez CrowdStrike'a. Ja jestem w stanie przeprowadzić te wszystkie kroki tylko i wyłącznie dlatego, że wyłączyliśmy prewencję, aby móc Państwu pokazać, jak dużo informacji jesteśmy w stanie zobaczyć w konsoli CrowdStrike'a. Oczywiście teraz mogę sobie również utworzyć użytkownika bandyta chociażby. Jeszcze pokażę Państwu, że rzeczywiście u pana Zenona na komputerze nie ma żadnych innych użytkowników. Widzimy, że tutaj jest pusto aktualnie, więc utworzę sobie użytkownika bandyta z hasłem pass123. Użytkownik został utworzony, w takim razie to zweryfikujemy. No i widzimy, że bandyta rzeczywiście się już tutaj znajduje. W takim razie dodamy go sobie jeszcze do grupy lokalnych administratorów.
co pozwoli nam wykonywać jakieś dalsze kroki w celu uzyskania lateral movement, poruszania się na boki w całej organizacji. No i widzimy, że już to konto administratora jest tutaj tak naprawdę uzyskane. No i teraz, jeśli pan Zenon nieświadomy tego wszystkiego, co się u niego dzieje, ponieważ no, nikt nie wchodzi w zakładkę użytkowników, nie przegląda tego non-stop, mógłby pójść na jakąś dłuższą przerwę obiadową, zostawić włączony komputer i ja poprzez RDP mógłbym się do tego komputera połączyć i siać dalsze spustoszenie na właśnie komputerze pana Zenona. No ale jak widzi to wszystko CrowdStrike? Przejdziemy sobie teraz do konsoli. No i jak Państwo widzą, mamy tutaj pierwszy powitalny ekran, który właśnie dostrzegamy po zalogowaniu do konsoli. Mamy tutaj aktualny CrowdScore, który jest im wyższy, tym bardziej niebezpiecznie jest w naszym środowisku. Widzimy, że tutaj mieliśmy jakiś skok 4 lipca. Ten CrowdScore również zaraz niedługo powinien podskoczyć z uwagi na to, że tutaj jakieś kroki wykonywaliśmy. Mamy również podsumowanie najnowszych detekcji oraz właśnie taktyki użyte w naszym środowisku na przestrzeni ostatniego czasu. Możemy sobie również przejść oczywiście do samych czystych detekcji i otworzyć tą najnowszą, która została przez CrowdStrike'a wykryta. Mamy oczywiście 5 różnych widoków, na których możemy te detekcje analizować. Dla mnie process tree jest najbardziej wygodne, ponieważ wszystko jest poukładane jedno po drugim, a tak mi się najlepiej pracuje. Jednakże jeśli wolimy zobaczyć to w postaci tabeli czy w postaci grafów, w którym możemy te kafelki przesuwać, aby tworzyć własny obraz ataku, oczywiście to wszystko jest też możliwe już nawet właśnie przy Falcon Prevent. No i proszę, niech Państwo zobaczą, mamy tutaj cały obraz ataku, jaki został dokonany na naszej stacji roboczej. Więc nie działamy tak, w taki sam sposób jak zwykły, tradycyjny antywirus, że wyskakuje nam tylko powiadomienie, że na naszym komputerze zostało wykryte jakieś niebezpieczeństwo, zablokowałem to i tyle. I nic więcej nie wiem, skąd się to niebezpieczeństwo wzięło. Czy zostało to pobrane z maila, czy pobrane z przeglądarki, w jaki sposób znalazło się to na stacji użytkownika, kto dokładnie to uruchomił. Nie mam takich informacji, a jednak w CrowdStrike'u to wszystko dostajemy już przy podstawowym module Falcon Prevent, czyli naszego EDR Light. No i widzimy, że zagrożenie rozpoczęło się na Windows 10 5DT. Mamy wszystkie informacje odnośnie właśnie tego komputera, jakim adresem IP się posługuje, jaką wersję sensora ma. Widzimy, że w dalszym kroku użytkownik poprzez eksplorator Windows otworzył Outlooka, a następnie od razu za Outlookiem mamy Acrobat Readera. Co nam to mówi tak naprawdę? Widzimy tutaj, że został otwarty zainfekowany załącznik bezpośrednio z maila. Przyczyniło się to do tego, że ten załącznik włączył command line'a, z kolei command line wstrzyknął proces z invoice PDF do Notepad.exe. Dzięki temu jesteśmy właśnie, tak jak Patryk wspominał, w stanie ukryć swoje działania przed tradycyjnymi antywirusami, ponieważ Notepad.exe jest zwykłym procesem systemowym, zwykłym procesem na Windowsie, więc nie jest to nic nadzwyczajnego, że jakieś po prostu procesy on wywołuje i wykonuje. I właśnie mamy tutaj też taką szarą kropeczkę, która mówi nam o tym, o czym wspominałem, że blokada nie została włączona tylko i ze względu na to, że ja sam tak zadecydowałem, że wyłączyłem prewencję. Normalnie byłoby to oczywiście już w tym miejscu, w momencie otwarcia załącznika zablokowane. No i jak Państwo widzą, jak Państwo na pewno kojarzą, wykonywałem dwa połączenia z command line'em. Podczas pierwszego byłem połączony jako pan Zenon oraz wykonywałem krótki rekonesans. Jakim jestem użytkownikiem, jakie mam uprawnienia, proszę, możemy tutaj również zauważyć całe pełne komendy, które wpisywałem do command line'a. Mamy również sprawdzenie ustawień karty sieciowej oraz weryfikację połączenia z domeną Command and Control. No i na pewno rzuciło się Państwu w oczy też ta maska, którą tutaj mamy. Jest to nic innego jak maska adwersarza, który to został wykryty w naszym środowisku właśnie przy okazji tego połączenia z tą domeną. I wiąże się to z tym, że ta domena była czynnie wykorzystywana przez tą grupę hakerską w innych atakach. I dzięki temu już właśnie przy Falcon Prevent dostajemy również możliwość podejrzenia podstawowego Threat Intel, który daje nam informację o grupie hakerskiej, która została wykryta w naszym środowisku. No i widzimy, że mamy tutaj do czynienia z Fancy Bear. Widzimy również inne kryptonimy, którymi się posługują w środowiskach hakerskich. Widzimy, że pochodzą z Rosji, są również sponsorowani przez rząd. W tym oknie możemy również zauważyć, w jakie gałęzie przemysłu celują, w jakie kraje celują podczas swoich działań. Także ten szereg informacji również dostajemy właśnie przy Falcon Prevent. Jak pójdziemy sobie dalej, mamy również to drugie połączenie z command line'em, które wykonałem. No i jak Państwo widzą, już tutaj nie jestem panem Zenonem, tylko tutaj CrowdStrike również ma informację o tym, że już byłem jako System 32, ponieważ mamy tutaj dolarka. No i jeszcze raz zrobiłem rekonesans, jakie mam uprawnienia Po czym utworzyłem użytkownika oraz mam znowu pełną komendę command line'a, którą wykonałem. Także jak Państwo widzą, nie jest to zwykły antywirus, tylko to narzędzie daje nam ogrom informacji oraz ogrom możliwości, jeśli chodzi o remediację ataków. Mamy tutaj właśnie też szereg taktyk, które zostały tutaj podane przez CrowdStrike'a, tak jak wspominał Patryk. Mamy podane, w jaki sposób doszło do przełamania naszych zabezpieczeń, jakich taktyk użył adwersarz w celu uzyskania wyższych poświadczeń, że zostało podwyższenie uprawnień poprzez manipulację tokenem dostępu. Mamy również informację o haszu pliku, który miał właśnie tutaj na celu dostanie się do naszego środowiska. Widzimy, że w CrowdStrike'u jest to plik znany, ponieważ jest on często używany w środowiskach laboratoryjnych. U nas również jest on często używany. Jak Państwo widzą, aż tutaj na 8 hostach. Mamy również te podstawowe informacje na temat hostów, o których wspominałem, oraz połączenia sieciowe, które zostały tutaj wykonane podczas uruchamiania tego pliku. No i to wszystko dostajemy właśnie przy Falcon Prevent, czyli nasze narzędzie na nietopowy budżet z topową ochroną. Dodatkowo mogę również się do tego hosta łączyć zdalnie. I to teraz zrobię. Dzięki czemu, tak jak tutaj Państwo widzą, ta druga konsola command line'a nadal jest otwarta, ponieważ ja na tym Kali Linuxie nie rozłączyłem się od pana Zenona. No i teraz mogę wyświetlić listę procesów i jak podpatrzę sobie, jaki proces ID ma ten command line, czyli 5072, i poszukam go sobie teraz w liście, którą mi tutaj wypisał CrowdStrike, widzę, że rzeczywiście ten command line się tutaj znajduje. No i co ja teraz mogę zrobić? Mogę ten proces najzwyczajniej w świecie ubić. No i proces został zabity, połączenie rzeczywiście zostało tutaj zerwane. No i co jeszcze mógłbym tutaj robić, jeśli miałbym taką potrzebę? Mam tutaj pełny dostęp do PowerShella, więc zdalnie mogą Państwo wykonywać akcje na tym komputerze, nie odchodząc tak naprawdę od swojego biurka. Możemy tutaj używać jakieś customowe skrypty, żeby za każdym razem nie pisać ich ręcznie. Mamy też predefiniowane skrypty od producenta. Możemy pobierać pliki na komputer z komputera pana Zenona, możemy wysyłać te pliki zdalnie z konsoli i to wszystko właśnie nie odchodząc od komputera, to wszystko już przy podstawowym właśnie EDR Lite. Także jak Państwo widzą, daje nam to pełno możliwości. Możemy właśnie ten plik sobie tutaj do pana Zenona wysłać jedną prostą komendą.
No i u pana Zenona ten pliczek, jak sobie odświeżymy, a tylko nie ten folder, jak sobie damy desktop cd users i teraz sobie wyślemy ten pliczek i przejdziemy na pana Zenona, no to ten plik pojawia się na tym komputerze. Możemy go teraz tym samym narzędziem z PowerShella uruchomić, jeśli byłby to jakiś plik, który właśnie do tego służy. Możemy również ten plik aktualnie chociażby pobrać sobie, jeśli byśmy tego potrzebowali, zdalnie poprzez naszą konsolę, dzięki czemu pojawia on nam się tutaj w tym okienku i możemy go sobie bardzo szybko pobrać. Także daje nam to również ogromny zakres możliwości właśnie pod tym względem, jeśli chodzi o zarządzanie tymi stacjami. I tak jak też Patryk wspominał, mamy również narzędzie do automatyzacji naszej pracy, czyli Fusion SOAR-a, który dodatkowo właśnie pozwala nam chociażby wysyłać powiadomienia administratorowi w momencie jakiejś detekcji. Możemy to granularnie bardzo definiować, kiedy to powiadomienie ma następować. Mamy również te playbooki przygotowane do wszystkich modułów, które posiadamy aktualnie na naszej konsoli. No i chociażby mógłbym też zdefiniować, że jeśli krytyczne zagrożenie zostało wykryte na stacji użytkownika końcowego i działo się to poza godzinami pracy, no to mogę ten komputer poddać chociażby kwarantannie, dzięki czemu również możemy zwiększyć w ten sposób bezpieczeństwo naszej sieci. No i tak naprawdę z mojej strony to wszystko, jeśli chodzi o nasze demo.
Bardzo dziękujemy Ci, Paweł. Bardzo dziękujemy.
Tak, jeżeli chcieliby Państwo bardziej przetestować to na żywym swoim środowisku, zachęcamy oczywiście z naszej strony do testów rozwiązania, które są oczywiście bezpłatne i dają jeszcze szerszy obraz całego produktu od CrowdStrike'a.
Tak, bardzo dziękujemy Państwu za dzisiejsze przybycie, za uczestnictwo w webinarze. Tak jak wspomniałem na początku, zachęcam do rejestracji na webinar, który odbędzie się 14 lipca. Będzie dotyczył ochrony tożsamości użytkowników AD oraz samego audytu AD. Też będzie krótko, zwięźle, z demo. Na tym nam najbardziej zależy. Jeżeli macie Państwo pytania, zachęcamy do kontaktu. Dziękuję bardzo i życzę miłego popołudnia.
Dziękujemy bardzo.